Witam Was na studiu Pucharu ZaqHax 1 vs 1. Dzisiejsze studio prowadzę ja, czyli Gomez. Moimi gośćmi będzie Damiano, SLS oraz Rafus.
Witam serdecznie.
Cześć.
Witam.
Podczas dzisiejszego studia omówimy wyniki 1/8 finału oraz rozlosujemy pary piątej rundy Pucharu ZaqHax 1 vs 1. Na początku przypomnę nam pary rozlosowane w 1/8 finału. W pierwszej parze mierzył się As z Kikutem. W drugiej parze Wielki Król Burgund podejmował Lawiana. Te dwie pary przyniosły nam wiele kontrowersji, o czym na pewno powiemy później. W trzeciej parze mierzył się EE z Andrew. Czwarta para również bardzo ciekawa, czyli Rescue z Slobdanem Rajkowiciem. Piąta para to Kamil z Raku, moim zdaniem najsilniejsza para z tych wszystkich ośmiu wylosowanych. W szóstej parze Konik mierzył się z Kozinho, w siódmej parze DR, znany również jako Doktor, mierzył się z Kertoipem, a w ostatniej parze Re podejmował Kaskadę. Która para waszym zdaniem była najciekawsza? Może zaczniemy od Rafusa?
Moim zdaniem najciekawszą parą był Reskrus i Slobodan Rajković. Oczywiście dwaj kontrowersyjni gracze. Myślałem, że może coś ciekawego będzie w związku z tym meczem, ale odbyło się bez żadnych zgrzytów.
A ty, Damiano, jak uważasz?
A tak.
Ja również oczekiwałem bardzo wyniku tej pary. Również tak jak wspomniałeś, czekałem na wynik Kamila z Raku. I pierwsza para As z Kikutem była również bardzo ciekawa. Miałem przyjemność oglądać ten mecz na żywo i nie zawiodłem się, poziom był naprawdę wysoki.
SLS, a twoim zdaniem?
Generalnie to na tym etapie na pewno wszystkie pary były bardzo mocne. Szczególnie ciekawe pojedynki, myślę, że E Andrzej i EE brnie do przodu kolejne rundy i po prostu takie zaskoczenie, bo gracz do tej pory nieznany, a wygrywa wszystko, co się da. No i oczywiście też ciekawe pojedynki Treku, jak już wspomniałeś, i myślę, że te dwa były takie najciekawsze i najwięcej emocji dostarczyły.
Teraz przypomnę wszystkim wyniki 1/8 finału Pucharu 1 vs 1. Pierwsza para, czyli As z Kikutem. Ten mecz był powtarzany, zakończył się wynikiem 1-3. Damiano, ty tak bardziej jesteś tutaj obeznany w temacie tego pojedynku. Może wytłumaczysz nam, co się działo.
To znaczy tak, były tutaj podejrzenia, czy Kikut to rzeczywiście był ten Kikut, czy ktoś pod niego się nie podszył. As miał takie podejrzenia, ponieważ Kikut kompletnie go zaskoczył swoją grą. W lidze zdecydowanie z nim wygrał, a tutaj mieliśmy ogromną niespodziankę. No i też pokazał nagranie, pokazał to nagranie dwóm osobom, które stwierdziły, że Kikut nigdy takim stylem nie grał i no i były wątpliwości, czy to rzeczywiście on.
Przejdźmy do kolejnej pary, która przyniosła nam też wiele kontrowersji, czyli Wielki Król Burgund oraz Lawian. Na początku wielu fanów tych rozgrywek zaszokowała wiadomość o tym, że Law pokonał Wielkiego Króla Burgunda 3-1, co dla wszystkich było niespodzianką. Jednak jak się później okazało, Lawian wpisał sobie przypadkowy wynik, myśląc o tym, że zbanowany Burgund się o tym nie dowie i Lawian spokojnie awansuje do kolejnej fazy rozgrywek. Dlatego w tym pojedynku walkowerem awansował Wielki Król Burgund. Co ty, SLS, jako administrator forum sądzisz o takim zachowaniu, co jak co, ale ważnej postaci na forum jak Lawian?
Myślę, że Lawian wszystkim swoim zachowaniem chciał też pokazać Burgundowi, że nie tylko on potrafi wycinać różne numery innym. Potem jak Burgund obraził wielu użytkowników forum i został zbanowany, myślę, że też Lawian chciał trochę z niego zadrwić. Może to nie był najlepszy pomysł, może próba w jakiś sposób wyeliminowania w niesprawiedliwy sposób go była przesadą i nie była fajna, bo była jakby nie było oszustwem. Aczkolwiek może też pokazała Burgundowi, że nie tylko on tutaj potrafi sobie robić żarty z innych.
Przejdźmy do kolejnej pary, w której mierzył się EE z Andrew. EE, czyli takie kompletne zaskoczenie, gracz, który jest liderem czwartej ligi. W kolejnej rundzie pokazuje, że jest naprawdę silnym graczem w systemie gry 1v1. Co o nim sądzicie? Może Rafus się wypowiesz na temat tego gracza?
No, udowodnił, że naprawdę gra dobrze. W trzeciej rundzie pokonał PLA, teraz pokonał tego Andrew, czy jak mu tam jest. No może nie jakoś przekonująco, ale wygrał, co oczywiście się liczy. Zobaczymy, co pokaże dalej. Myślę, że jest jednym z faworytów do wygrania całego pucharu.
Kolejna para, czyli Reskrus kontra Slobodan Rajkowicz. Ten pojedynek zakończył się wynikiem 9-7 dla Reskrusa. Reskrus, czyli jeden z lepszych zawodników trzeciej ligi, oraz Slobodan, końcówka tabeli pierwszej ligi, Ekstraklasy. Myślę, że ten wynik nie mógł być zaskoczeniem, ponieważ sam dobrze wiem, że Reskrus prezentuje dobre umiejętności w tym systemie gry. Slobodan bardziej pasuje mi do systemu rozgrywek 3v3 i ten wynik jakoś mnie nie zaskoczył. Piąta para, czyli Kamil Raku. Ten pojedynek zakończył się zwycięstwem Raku 5-3. Myślę, że pojedynek moim zdaniem najciekawszy. Kamil bardzo dobry zawodnik, pretendent do awansu do Ekstraklasy. Raku zawodnik trzeciej ligi, w której już miałem się przyjemność z nim mierzyć. Bardzo silny zawodnik. Co o tym pojedynku SLS powiesz?
Na pewno jeden chyba z najbardziej wyrównanych w tej fazie 1/8. Na pewno obydwaj gracze prezentują bardzo wysoki poziom, aczkolwiek nie spodziewałem się, że Kamil w 1 na 1 będzie się prezentował równie dobrze jak w 3 na 3. O grze Raku 1 na 1 już wcześniej wiedziałem i pojedynek od początku wydawał mi się ciekawy. No i Raku wygrał z Kamilem, pewnie może przez większe granie, większe umiejętności indywidualne i pewno pojedynek był najciekawszym w tej fazie.
Szósta para, czyli Konik Cozinho, gracz pierwszej ligi, czyli Konik oraz gracz drugiej ligi, czyli Cozinho. Ten pojedynek zakończył się po myśli Konika, wygrał on ten mecz 10-4. Patrząc na obie tabele, wynik nie może być dla nas żadnym zaskoczeniem, ponieważ Konik jest jednym z lepszych zawodników w swojej lidze, a Cozinho w swojej lidze zajmuje miejsce w środku tabeli, więc nie mogliśmy oczekiwać tutaj raczej niespodzianki. Siódmym pojedynkiem był pojedynek DR-a z Kertoipem. Na tego meczu nie możemy się raczej wypowiedzieć jakoś bardziej szczegółowo, ponieważ nie zostało nam udostępnione wideo z tego spotkania. Już ostatnia ósma para, czyli Re oraz Kaskadę. Pojedynek wygrany przez Kaskadę 3-0. I może na temat, tudzież Cascade, <laughs> może na temat tego pojedynku wypowie się bardziej Damiano.
Tudzież Cascade.
No to jest dla mnie ogromne zaskoczenie, ponieważ Cascade nie spisuje się najlepiej w swojej czwartej lidze. Na 4 mecze wygrał on tylko 2 spotkania, więc to zwycięstwo z Re bardzo mnie zaskoczyło.
Czyli omówiliśmy już wszystkie wyniki 1/8 finału Pucharu ZaqHax 1 vs 1. Przypomnę, że do 1/4 finału awansował Kikut, Wielki Król Burgund, E, Reskrus, Raku, Konik, DR oraz Cascade. Myślę, że już możemy przejść do losowania.
Tudzież KD.
Tudzież Kaskadę. Myślę, że możemy przejść już do losowania par 1/4 finału, o ile Damiano jesteś gotowy.
Oczywiście dokończę tylko robić listę i za chwileczkę zaczniemy losowanie 1/4 finału.
To w międzyczasie, gdy Damiano przygotowuje listę, Rafus, jaka para byłaby w 1/4 finału dla najciekawsza?
Najciekawsza? Myślę, że Wielki Król Burgund z EE. To byłoby na pewno bardzo ciekawa para.
A twoim zdaniem SLS?
No.
A ja bym chciał zobaczyć Reskrusa i Wielkiego Króla Burgunda, czyli dwie kontrowersyjne postacie naprzeciw siebie. Chciałbym zobaczyć, jak się to zakończy.
Myślę, że byłby to na pewno bardzo ciekawy pojedynek.
Ale myślę, że nie tylko od strony sportowej, ale też na pewno nie obyłoby się bez jakichś kontrowersji, bez jakichś ciekawych wydarzeń, może w tym meczu.
Nie ukrywam, że bardziej podczas tego meczu by interesowała mnie gra obu zawodników, tylko zachowanie obu zawodników podczas meczu na rumie.
Oprócz wysokiego poziomu.
Na pewno byłoby to bardzo ciekawe.
Tak, tak.
Właśnie takie dwie osoby, kiedy trafiają na siebie, które lubią się w pewien sposób spinać, to może być bardzo ciekawe.
Tak, może jeszcze powrócimy do tematu meczu Wielkiego Króla Burgunda z Lawianem. Co ty, Rafuś, sądzisz o zachowaniu Lawiana?
Nie wiem, no moim zdaniem Lawian po prostu chciał być śmieszny, a tak średnio mu trochę wyszło, no.
W sumie można się z tobą godzić.
A przede wszystkim Lawian nie jest typem osoby, która chciałaby oszukać i coś w ten sposób zyskać. Myślę, że on to zrobił bardziej dla śmiechu i chciał się też zabawić trochę z Burgundem. Myślę, że mu się to udało w pewien sposób, mimo że dostał walkowera, i tak pewnie w bezpośrednim rynku nie miałby wielkich szans, bo Burgund, jak wiadomo, jest graczem o najwyższym poziomie 1 na 1. Aczkolwiek na pewno ciekawa sytuacja, może zachowanie nie do końca w porządku, ale na pewno dostarczyło wszystkim emocji i wiadomość o wygranej Lewie na 1 niektórych wprawiła w osób i w niedowierzanie. Potem okazało słusznie.
Trudno się z tobą nie zgodzić, że Lawian nie miałby zbyt dużych szans z Wielkim Królem Burgundem, ponieważ przypomnijmy, że obaj gracze mierzyli się już w rozgrywkach ligowych, w których Lawian niestety bardzo wysoko uległ Wielkiemu Królowi.
No nie tylko on.
To nie tylko on, przypomnijmy, że Wielki Król Burgund jest liderem Ekstraklasy. Możemy już zaczynać losowanie 1/4 Pucharów ZaqHax 1 vs 1.
Powiedz może, że jest trzeci w Ekstraklasie.
No w tym momencie oddaję głos Damianowi, który losowanie to przeprowadzi.
Tak więc numerki, jak Państwo widzą, z numerem 1 Kikut, dwójka to Wielki Król Burgund, z trójką EE, z czwórką Reskrus, z piątką Raku, 6 to Konik, siódemka to DR i ósemka to Kaskadę. A więc zaczynamy losowanie. Pierwszą parę tworzyć będzie Konik
Czyli mamy już zawodnika z pierwszej ligi.
oraz Kaskadę. Co sądzicie o tym pojedynku?
Czyli myślę, że zdecydowanym faworytem tego pojedynku będzie Konik, gracz pierwszej ligi. Mierzyć się będzie z zawodnikiem czwartej ligi. Kaskadę w swojej lidze jakoś nie zachwyca. Konik jest jednym z lepszych zawodników pierwszej ligi. Cały czas mam wrażenie, że ma zamiar walczyć o awans do ekstraklasy, więc myślę, że trudno tutaj znaleźć jakiekolwiek szanse dla Kaskady.
A ja się z tobą nie zgodzę, moim zdaniem to będzie wyrównany pojedynek. Jeżeli Kaskada nawet wygra, to dla mnie nie będzie to znowu jakimś dużym zaskoczeniem. No choć szczerze powiem, że Konik jednak jest takim lekkim faworytem, ale nie na pewno nie jest zdecydowany.
Ciężko powiedzieć, bo skoro Kaskadę Cascade pokonał, który jest dobrym zawodnikiem w 1 na 1, to myślę, że może zaskoczenie sprawić Konikowi i go pokonać, aczkolwiek Konik jest typowany na faworyta jednak, bo prezentuje bardzo dobre umiejętności, wyeliminował wielu graczy, m.in. Natana. Tak więc na pewno ciekawy pojedynek.
Tak więc losujemy drugą parę. Z numerem 7 wylosowany DR. I zmierzy się on z Reskrusem, więc kontrowersyjnej pary Wielki Król Burgund Reskrus na pewno w 1/4 finału nie będzie.
Czyli niestety unikniemy ciekawego pojedynku pomiędzy tymi dwoma charyzmatycznymi postaciami. Reskrus, czyli jeden z lepszych graczy Ligi trzeciej oraz Der, czyli jeden z lepszych graczy Ligi czwartej. Myślę, że bardzo wyrównany pojedynek i tutaj trudno wskazać jakiegokolwiek faworyta do awansu.
No też się zgodzę, wyrównany pojedynek. Sam nie wiem, na kogo bym pieniądze postawił. Myślę, że wynik ten, jeżeli ktoś wygra, to albo po dogrywce, albo jedną bramką, może dwoma max. Zobaczymy.
No i trzecia para z numerem 5 Raku,
Raku, czyli wicelider trzeciej ligi,
a zmierzy się on z Kikutem.
czyli pojedynek, który również może zaskoczyć wiele osób. Podobnie jak w pojedynku Reskrusa z Derem, jakoś trudno mi tutaj wskazać faworyta, chociaż bardziej byłbym skłonny, jak to mówił Rafuś, postawić pieniądze na Raka.
No
Moim zdaniem będzie to ciekawa para. Faworyta, jak we wcześniejszej parze, ciężko wskazać, ale jednak myślę, że Raku tak 52% szans mu daje. O.
Moim zdaniem Raku, który pokonał bardzo dobrego zawodnika w systemie 1v1, czyli Kamila, w jakimś stopniu moim zdaniem stawia go jako bardzo dużego faworyta do wygrania tego spotkania. Kikut, jak można patrzeć na tabelę, najsłabszy gracz pierwszej ligi, jeden remis i aż 5 przegranych spotkań, zdecydowany faworyt do spadku do drugiej ligi. Nie stawiam mu jakichś większych szans, myślę, że ten pojedynek przegra.
i myślę, że mamy przedwczesny finał, albowiem ostatnia para to Wielki Król Burgund oraz pogromca zwycięzcy ostatniej edycji, czyli PL-a EEE. No i zakończyliśmy nasze losowanie. Gomez, oddaję Ci ponownie głos.
Czyli Damiano już rozlosował wszystkie pary. Jak sądzicie, SLS oraz Rafuś, która para waszym zdaniem będzie najciekawsza, a która, tak mówiąc obiektywnie, najnudniejsza?
Nudnych par na tym etapie nie ma. Wszyscy zawodnicy bardzo dobrze grają. Ale najciekawsza para to zdecydowanie E i Wielki Król Burgund. No, wydawałoby się, że Wielki Król Burgund jednak jest faworytem i prawdopodobnie to wygra, ale E zaskoczył już wcześniej, to kto wie, a może, a nuż.
Czy wydaje mi się, że Wielki Król Burgund w obecnym momencie, przynajmniej wśród graczy ZaqHaxa, jest nie do pokonania, o czym nawet cechują jego wyniki w Ekstraklasie, gdzie z rywalami sobie radzi bardzo gładko. Trudno jakoś oceniać E jedynie przez pryzmat jego wyników w czwartej lidze, ponieważ jak możemy się domyślić, poziom tam na pewno jest bardzo niski. W pucharze jak na razie radził sobie bardzo dobrze, więc kto wie, jednak sądzę, że ten pojedynek na pewno się zakończy zwycięstwem Burgunda. Ja i Rafus wypowiedzieliśmy, myślę, że już na koniec, Damiano, mógłbyś przypomnieć jeszcze raz pary 1/4 finału naszym słuchaczom.
Oczywiście, tak więc pierwsza para Konik Kaskadę, druga DR Rescruz, trzecia Raku Kikut i ostatnia Wielki Król Burgund E.
Wydaje mi się, że na tym momencie możemy zakończyć piąte studio Pucharu 1 vs 1 ZaqHax. Moimi gośćmi był Damiano, SLS oraz Rafus.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Mi się już na temat par 1/4 finału. Teraz oddam głos SLS-owi, który też ma na pewno wiele do powiedzenia. Który pojedynek twoim zdaniem będzie najciekawszy, a który najnudniejszy?
Moim zdaniem najciekawszym pojedynkiem będzie pojedynek Wielkiego Króla Burgunda z EE, bo ci do tej pory prezentowali najwyższy poziom. Wielki Król Burgund to marka najbardziej znana w 1 na 1 w Polsce pewnie nawet. EE wszedł do naszego pucharu przebojem, pokonał faworytów PLA, zwycięzcę edycji. Pokonuje każdego, może nie najwyższe wyniki na przykład, ale 6-4, ale pokonał wszystkich jednak. I myślę, że ta para będzie najciekawsza i jednocześnie najbardziej wyrównana. A poza tym też emocji mogą dostarczyć nam wszystkie pozostałe pary, bo są one wyrównane, bo na tym etapie nie ma już przypadkowych graczy. I wszyscy, którzy prezentują najwyższy poziom, na pewno są tutaj na tym etapie i spotkają się teraz w tych pojedynkach. Myślę, że jeszcze para Konik Cascade może być bardzo ciekawa, bo ci gracze prezentują na pewno podobny poziom i może być zaskoczeniem dla niektórych, że Cascade wygra, jednak pokonał Onra, więc można się wszystkiego spodziewać po nim.
Myślę, że już na koniec, Damiano, mógłbyś przypomnieć jeszcze raz pary 1/4 finału naszym słuchaczom.
Oczywiście, tak więc pierwsza para Konik Kaskadę, druga DR Rescruz, trzecia Raku Kikut i ostatnia Wielki Król Burgund E.
Wydaje mi się, że na tym momencie możemy zakończyć piąte studio Pucharu 1 vs 1 ZaqHax. Moimi gośćmi był Damiano, SLS oraz Rafus.
Dziękujemy i do usłyszenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.